Po pierwsze, Niemcy stworzyły niesamowity popyt na rosyjski gaz, likwidując swoją energetykę jądrową. Rosyjski gaz okazał się najczystszym paliwem na ziemi według norm Komisji Europejskiej. Po prostu nie było nic bardziej czystego dla zielonej energii w Europie. Po pierwsze. Po drugie, trzeba zauważyć, że likwidacja energii jądrowej miała charakter systemowy, ponieważ Putin nigdy nie otrzymał więcej pieniędzy niż w pierwszych dwóch latach wojny. To pokazuje bardzo ważną gwarancję, którą otrzymała Rosja. Dalej trzeba zrozumieć, jak bardzo zlały się elity Niemiec, Rosji. Jeśli spojrzymy nie tylko na Niemcy, ale i na Austrię, ta polityka jest zasadniczo konsekwentna. To jest Schröder, to jest Merkel, to jest Scholz. I wydaje się, że ta polityka dobiegła końca, ponieważ była to szaleństwo.